Moje uszanowanko, czyli Kariera z Anglią, część piąta. Przyznam, że będziemy doganiać alternatywną Europę, którą nagrywa na TikToku Polak Rodak, a Vex nagrywa na YouTubie. No bo na TikToku nie, no bo tam zbanowali go. No ale dobra. A my tymczasem zaczynamy z ciężką funkcją australijską, żeby nie była australijska kraksa. Możemy raz już przegrać. Za to, że to są nasze pierwsze mecze, to byśmy bez problemu z nimi sobie poradzili. Anglia trochę dobra drużyna. No ale to jest gra podstawowa na to, żeby grać przeciwko siebie, więc wszystko może się tutaj pozmieniać. O kurczę, <laughs> samobuja se strzelili. To daje nam jakiegoś plusa, no bo jak to bywa. Aha. Szybko. No nie, no nie zdążyliśmy, no. Nie ma szans na życie. Ja cię. Jak oni grają słabo. Dobra. Nie dość, że ja mocno pobiłem tą piłkę, to... Nie dość, że ja nie wybił tej piłki, to strzelił se samobuja. Oni strzelają te mecze same samobuje. Ale chyba będzie dużo golów, raczej dużo słupów, poprzeczek. No, nie wiem, po prostu może się tutaj zmienić. Oj. To nie wygląda zbyt dobrze. Ale teraz wybijamy piłę. Widzowie, za to, że będę za jakieś 5 godzin będę chodzić na trening, to ja na razie jeszcze mam czas i będę jeszcze chodzić na angielski, ale na treningu będzie najgorzej, bo będę chyba dzisiaj od 18 do 19 albo od 19 do 20:45. Ostatnio mieliśmy krótko trening, no bo deszcz po prostu. No ale strzeliłem wtedy 2 gole, ale po prostu było źle, no bo czułem się, jak Polska grała z Niemcami w 74. Tam był deszcz, no i ciągle zawodnicy spadali, że Nie wiem, co mam na to powiedzieć po prostu. Nie wiem po prostu. Po prostu, widzowie, nie wiem. Nie wiem, okej? Dobra. Teraz, a my tymczasem my tracimy bramkę. Dobra, teraz sobie tutaj wybijam piłkę zawodnikom Australii. Ale żeby po prostu... Nie chcę po prostu, żeby boty wygrali. Jak wygrają, to będzie masakra. Będą świętować, no, że mają czwartą wygraną już. W ostatnich meczach towarzyskich wygrali z Hongkong 4-0, 5-0 z Makao oraz 7-0 z tym, jak się nazywa? O, Filipiny, no tak. Przegrały raz z Anglią 4, znaczy 5-4 przegrali z Anglią i wygrali z Iranem 4-2 albo 3-2. No, Australia, widzę, dobrze sobie gra na meczach towarzyskich, ale raczej z Anglią nie wygrali, tylko tam z USA chyba, albo Szkocją. I jest! <laughs> Jest! W końcu strzeliłem sobie jakąś w końcu bramę. Sytuacja nie wyglądała zbyt dobrze, a my tymczasem strzelamy na dwa gole przewagi. A jak pójdzie dzisiaj nasze... Ciekawe, ile dzisiaj strzelę bramek. Może dzisiaj zrobię hat-tricka, jak ja strzelę karnego, bo ja, widzowie, to mistrz karnego. Strzelam każdy karny, jaki tylko umiem. Nie, nie, nie. Oj, teraz 1 versus 1. Z obrońcą Australii, no ale... Kane, dobra. Kane niestety nie zdołał nam strzelić bramki. Ale może teraz? Oj, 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 oj. Nie wiem, co ja mam na to powiedzieć. Oj.
Tutaj naprawdę tutaj się dzieje, ale znowu tracimy bramkę. Co oni robią w dzisiejszym meczu? Czyli co ja robię? Nie gadaj, że przegramy. To będzie nasza pierwsza przegrana w tym sezonie. Raczej nie w sezonie, ale naszej w karierze. Rosja będzie o wiele silniejsza. A prawdopodobnie Rosja będzie najsilniejszym przeciwnikiem. Uciekaj stąd, Dudu. Uciekaj stąd, zawodniku. Dudu. Oj, oj, oj. Oj, dobra, dobra, dobra. Teraz popatrz na zawodnika Australii znowu. Oj. Jeszcze szansa. Nie gadaj, że... Naprawdę... Nie, nie wierzę. Ten mecz jest naprawdę pogięty. O, teraz, teraz. O, nie. Teraz musimy szybko się obronić przed zawodnikami. Jak? Dobra, widzowie. Dobra, mamy rzuty karne teraz. W końcu to jest mecz towarzyski. Jest, jest, jest. <laughs> Za to, że to są kwalifikacje do... Że z AN. Jest! Udało się. Jest! <laughs> Dobra, następny gol strzelony. Dobra.
Oj. Oj, coś trochę nie wypaliło. O nie. Jest, jest, jest! Dobra. Ball, ball. Dobra. Jak teraz obronię. Aha. Jak teraz mi obroni bramkarz, to szansa będzie, że będzie remis. A my wygrywamy. Bez żadnego błędu. Dobrze wyczuł. Myślałem, że obroni. Sam. Iu! <laughs> Jak będzie teraz 4 albo... Jak będzie teraz 4, to ja padnę w głowę. Dobra, ale i tak przynajmniej wygraliśmy. Dobra, widzowie, w tym momencie chciałabym się z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnego filmu. Żegnam się z wami, cześć widzowie. Dobra. Dobra, a ja idę na angielski.